I cześć wszystkim, witajcie z tej strony Frodo, kolejny odcinek Heavy Metal F A K K dwa przed wami. Tutaj sobie zakończyliśmy, przeszliśmy sobie stamtąd. No i dalej zmierzamy. Mamy się tam z kimś spotkać. Teraz nie pamiętam, kto to był. Oh shit. Serio? Na samym początek zgon? No dobra. Nie, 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 nie to.
Load and save game.
To. Ja w ogóle życia nie mam. Katastrofa jakaś, a nie mam buteleczki? Nie, nie mam. To trzeba tutaj inaczej coś tutaj pokombinować. Dobra. Wiecie co? Szybko tutaj. Dobra. Dobra. Co jego zjadło? Tak. Ten jeden szedł za nami i wpadł w tą roślinkę. Bardzo dobrze. Naładujemy troszeczkę tutaj. A ja tego chyba nie wezmę. Nie, nie ryzykuję, słuchajcie. Dobra. O, tam mamy napój. Życie. Tutaj chyba co? Będzie można się dostać. Dobry sposób. O, ładnie.
This will restore my health on demand.
Szkoda, że tylko jedną taką możemy mieć buteleczkę. Musimy ją wykorzystać, żeby się napić następną. Znaczy, żeby zebrać następną, może tak. E, teraz pytanie, czy ja mogę tutaj, zapiszę sobie może, e, zeskoczyć? Mogę. Dobra, tutaj, o, tam coś też mamy. Czyli tutaj normalnie nie mogę chodzić, tylko jak się tam dostać? Na to trzeba uważać. Dobra, wejdźmy najpierw tu. Czyli idziemy wzdłuż rzeki. Dobra, tędy chyba dostaniemy się tam do tego napoju. Więc sobie to też zbierzemy. Chyba że ja już mam taką buteleczkę, to nie będę mógł jej zabrać drugi raz. Ym, zaraz zobaczymy. No, dawaj. Serio? No właśnie. Mogę to zabrać? No właśnie, nie mogę. Cholera, szkoda, że nie można.
The circle Protection. This will keep me at arm's length.
To jest jakaś tarcza, która nas tutaj obroni. Ale spokojnie. Wykorzystamy sobie. Ciekawe, na jak długo to trwa. Nie wykorzystałem jeszcze tego ani razu. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Tu uwaga na tą roślinę. To też. O, już. Dobra, dobra, mam to. Robimy zapis. Wejdźmy tutaj do góry. Mamy kolejną runę.
A tiki rune.
Dobra. Czekajcie, tam mamy przeciwników. Dobra, dobra. Widzę, że długo to trwa. Tutaj nie ma nic, więc ja sobie dam spokój. Na życie mam na full i teraz mogę postawić tą runę tu i pewnie otworzą mi się drzwi, tak? No tak. Dobra, ale tutaj jest jeszcze coś takiego. Może ja to chcę, dobra. O, koniec, to by było na tyle. Dobra, idziemy dalej. Okej. Powoli mi się kończy amunicja. Muszę zabrać coś innego. Dobra, to zróbmy to. Hmm, tu będzie pistolet. Ile mam? Nie, też nie mam nic. To nic, to weźmiemy może to. O, tak będzie dobrze. Tak będzie dobrze. Serio? A ja nie chcę tego celować, ja chcę to. Dobra, dobra, jeszcze tego tutaj mamy. On tutaj lezie. Może jakbyśmy sobie wzięli ten. O, właśnie. Ten jest lepszy. Dobrze jest, dobrze jest. Przejdźmy na drugą stronę. O, kolejna runa.
Tiki rune.
Można się naładować? Nie.
Nie mogę tu wejść? Mogę. Mierzy mi tutaj w coś. Aha, w te. Dobra. W każdym razie idziemy dalej. Kolejne przejście sobie odblokujemy. Teraz tak. Co my tutaj mamy? Dobra, już widzę, że mamy kolejnego potworka. E, złapało go. Dobra. Zje go. Bardzo dobrze. Zróbmy to sposobem. Dobra, nie mam już. No to czekajcie. Ale chyba widziałem tutaj... O, właśnie. To mamy. Serio? No właśnie, przecież mam. Dziwne.
Ah, a tiki room.
Kolejna runa. Dobra, stawiamy ją. I to jest chyba, słuchajcie, już przejście do tej... Do tej postaci, którą musimy się tutaj spotkać. Ja nie wiem, nie pamiętam, jak on miał na imię. Um, dobra, zróbmy zapis i może tutaj, żeby nie ryzykować, przejdźmy sobie tędy. Bo tutaj, no właśnie, tutaj jest pułapka. Dobra, idziemy. Wow, wow, wow. Dość wysoko. No to chyba robimy skok. Przygotowanie. No dawaj, Julia. Szkoda, że nie mogliśmy zrobić tego sami. Tak jak jest na przykład Tomb Raider.
Oogly boogly!
O, jest nasz przyjaciel. Właśnie to z nim mieliśmy się spotkać. Wow, wow, co on tutaj narobił?
Hello there, pretty thing. Ah, I see you're finally waking up.
Um, are you Gruff?
Say, wait a minute. I hope you're not here for... It's mine, I tell you. It belongs to me, me, me. Oh, you are a sly one, aren't you? Always coming when I'm dozing off, trying to take my... Did he send you? Speak up or I'll turn you into a spider.
No. Otto sent me.
Oh, well, that's a brazzleberry of a different color, isn't it? Don't get much company out here, except for that bastard that's always trying to take my... Well, what can I do for you, pretty lady?
I've come seeking the heart of the Wee. Otto told me you know where I can find it.
Ha! Otto! Heh! The heart! Heh! Whoa ho ho ho! Baby, that's a lot for a first date.
Please, my people are under attack, and all I know is that the heart can somehow save us.
The heart will do more than save you, sexy thing.
Gruff, I need your help.
Oh, all right. Well, then you've come to the right place. The planet ain't what it seems. The water of Eden has given you immortality, but you don't know why. The planet itself is alive and is powerful beyond your imagination. It has slept for eons, waiting for a pure spirit to awaken it from its slumber. The heart of the Wee is the core of the planet, and drinking from it will give you all the powers the planet possesses. But it ain't going to be easy, sister, to tap into the power of the heart. You got to prove yourself with the four challenges of the Wee. The wind of spirit, the water of purity, the sanctity of blood, and the bridge of reason. Hmm, you might do all right, though. Looks like you got the blood in you. Ha! You got any sisters for me, do you? <laughs> Well, you probably want to be on your way, huh? Ah, well, this is how you get in there, little lady. A one-way ticket to the ancients. Keep your eye out for the portals like this one. They might save your pretty behind. <laughs> Ha ha! Now, off with you!
You, um, you using that?
Ah, I see you've got your eye on my chain gun. You can't have my stuff! But for you, you can borrow it. Ha!
Thanks for the help, Gruff.
No problem, baby. <laughs> Say hi to the Wii for me. <laughs>
Whoa, Gruff, nice outfit.
Wow, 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 nowy strój. I nowa lokacja. Gdzieś nas teleportowano. Tak, pierwsze przejście. Słuchajcie, musimy tutaj mm, przejść chyba cztery próby. Właśnie pierwsze się otworzyło, to jest... O, shit. To jest wiatr, woda, krew yy, i jeszcze coś, nie pamiętam teraz. No, naprawdę. Ciekawe, czy jeszcze są. A, jeszcze są. Cały czas tutaj widzę, startują. Dobra, e, zróbmy zapis. Serio? Najpierw się tutaj troszkę rozejrzę. Zobaczę, co tutaj jest do zebrania. Tak, to jest pierwsza brama i ona się otworzyła, to jest wiatr. Oczywiście e, zaraz tam pójdziemy, ale teraz jeszcze tutaj chciałbym się rozejrzeć, jak to wszystko wygląda. Tutaj mamy do zdobycia naboje, dobra. Co to jest? Mogę na to... Coś nam się otworzyło? Tam jest jeszcze jakieś przejście. Wiecie, o co chodzi. Fajnie by było tutaj wszystko przetrząsnąć. Cholerstwo, uciekło mi. Tutaj na przykład będę mógł przejść. Sprawdźmy, co tutaj jest ciekawego. Serio? Teraz tu, do góry. Jakieś ukryte przejście? No właśnie. O, mamy życie, ładnie. Tylko że najgorsze w tym, że właśnie ja już mam.
This Will restore my health on demand.
No więc niestety muszę to tak zrobić. Matko, jaki posąg. I tutaj widzę, jest jakieś jeszcze przejście, ale... O właśnie, mogę tutaj zejść? Oj, nie wiem, czy to był dobry pomysł. No ale dobra. Zróbmy zapis i, i, i co nam to da? Aha, to jest wyjście, okej. No to dobrze. Tam jeszcze na środku mamy, widzę, o, tu jest krew. Z tamtej strony widzę wodę. I nie pamiętam ten czwarty, jaki tam był. Zabierzmy to wszystko. Tak, tutaj jest woda. W tej chwili zamknięte, bo będziemy e, eksplorować to po kolei. Dobrze, ale jeszcze tutaj chyba widzę, mogę wejść. Tylko jakby to zrobić, żeby... No ładnie, złap się. Dobra. Dobrze, już nie fruwają te ptaki. To mam na full. A mogę tutaj wejść? Mogę. Co my tutaj mamy? Wow, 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 mam nadzieję, że to mnie nie zabija. Tylko że właśnie tą tarczę też mam. Ehm... Ale dobra, zużyjmy ją sobie.
This will
Mogę tędy zejść? Czy to będzie niedobry pomysł? Nie, no będzie ok. Ale jeszcze tam by się przydało dostać. Dobra, już wiem nawet jak. Tutaj po tym... Po tych roślinach. No hopaj, hopaj. Tylko teraz pytanie, gdzie, co, jak? Hmm. A to ciekawe. Nie ma tutaj za bardzo przejścia. Aha, dobra, chyba może... Czekajcie. Jak to się coś tutaj się złapać? To może tak. A potem mogę wejść? Ej, no serio? Coś mnie tutaj... Ten duch tutaj mnie zabija. Dobra, to może tędy.
Tędy będzie dobrze. Kurde, remontują mi coś i stuka jak nie wiem co. Pewnie to słyszycie. Dobra, i to właśnie chciałem sobie zabrać. Bardzo dobrze. Dobra. Nie, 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 nie. No, jestem jakiś niepoważny. Tam chciałem jeszcze. Poczekajcie jeszcze. Mogłem sobie zapisać na górze. Dobra, do góry. Jeszcze raz. To sobie zapiszę teraz. Za szybko tutaj chciałem przejść. Dlatego. Jeszcze sobie ten miecz zdobędziemy oczywiście. O! A nie, jest. Już myślałem, że nic nie będzie. Mówię, się nieźle rozczarujemy. O! A tego nie wiem. Nie mamy tego.
A vial of pure Eden water.
Ładnie. E, to pewnie nam daje mm, całe te życie wody. Oj, tam mamy jeszcze coś. Kurde, ale tego jest.
Oh!
No, ja jestem dobry. Dobra, to może jeszcze tam zobaczmy, jak się dostać. Chyba tutaj, co? Oj, ten tu fruwa. Mi tylko życie zabiera. No serio? Dobra, dobra. Tutaj nie ma nic. Tutaj chciałem. O. Ładnie, ładnie. No nic, to mogę teraz sobie tutaj zejść. I co? Zabieramy e, miecz. Zrobię tylko zapis. Boję się, że tutaj zaraz mi coś wyskoczy. Elektryczny jakiś. Ładnie, ładnie.
Finally, an electrical sword.
Mogę go wypróbować. Wow. Może być dobry. Nic mnie tutaj nie zaatakuje? Chyba na razie nie. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że sobie zakończymy ten odcinek. W następnym przejdziemy sobie tą bramę i to jest brama chyba wiatru. Za dzisiaj wam dziękuję i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!